Cześć, tu Drożdż, witam w kolejnym odcinku z serii Minecraft u Drożdża. Kontynuujemy na naszym save'ie. I... Co się tam przepala? Chyba jeszcze żelazo. A, nic. Dobrze, jestem uzbrojony. I... Chyba kontynuuję swoje przygody w jaskiniach. A później sobie jakoś skombinuję zejście. Jakieś takie trochę lepsze. Hmm. Trzeba znaleźć diaksy. To przede wszystkim. Żelaza nawet nie potrzebuję, bo go mam dużo. Ale diaksy to podstawa. Trochę węgla się zawsze przyda, ale łukiem go raczej nie wykopę. Żelazo. Hmm, żelazo nigdy nie za dużo właściwie. A nawet czasami może być za dużo. Poziom trudności jest normalny, więc jakby co, potworki powinny być. Dźwięku jak, jak zwykle zapomniałem włączyć. No. Już jest, powinno być lepiej. I jest. Jeszcze tego nie wspomniałem, ale teraz gram już na update'cie jeden osiem. Wnosi tam dużo rzeczy. Wszystkiego nie sprawdzałem, się nie chciało jeszcze. Wiem, że jest hashtag na zbroję i jakieś nowe moby, króliki, jakieś nowe struktury się budują, nowe bloki, ale tam się w szczegóły nie zagłębiałem. Kopię sobie trochę kobla, bo się zawsze przyda. Uważać na lawę muszę, żeby po pierwsze nie wpaść, po drugie nie odblokować jej stąd. Aha. Okej. O, jest redstone. Redstone zawsze się przyda do czegoś. Nieważne do czego, ważne, żeby był. Węgiel.
Dużo węgla. Muszę uważać, żeby mnie jakoś lawa nie zalała. Bo to nie byłoby za fajne. I no. Dużo mam już tego węgla. No, może nie aż tak dużo, ale trochę już go jest. Kolejny. No dobra, ja go już nie wykopuję, bo jego jest za dużo. Ale żelazo chętnie wykopię. I... Aha, miałem X-raya. Aha, błędy związane z nową wersją czy coś. Ale... No, trzeba tylko czekać na następny update, aż te błędy naprawię. Dobra, lepiej nie kopię pod, nad sobą, bo jeszcze żwir mnie zasypie. Wezmę sobie trochę żelaza jeszcze. No i czas się kopać głębiej. O. Albo wejść tutaj, zobaczyć, co jest. Aha, miejsce, w którym byłem. Okej. Hmm, tu chyba jeszcze nie byłem. A zaraz, tutaj była ta lawa. No cóż, będę musiał się przekopać trochę dalej. Dobra, więc zacznijmy się już kopać. Przydałyby się jakieś diamenty. Na redstone też nie narzekam. Ale diamenty byłyby lepsze. Dobra. Hmm, kończy mi się pochodnia. Nie zabrałem patyków. No cóż. Będę musiał jakoś poradzić z tą pochodnią jedną. Już bedrock? Yy, chyba tak. Tak, jest już bedrock. Yy, Okej. Ja się do końca ogarniam ten nowy wygląd menu pod F trzy, ale z czasem się go ogarnia. Dobra, więc skoro jest już bedrock, to ja się przekopię tak trochę. Yy, dobra, to było głupie. To ja się przekopię gdzieś na poziomie dwanaście. Bo tam podobno najczęściej występują diamenty. Ja na poziomie dwanaście już właściwie prawie cały czas byłem. No to czas kopać.
Węgiel. Znowu. Tylko że węgiel, no pochodni brak. I tego normalny. Coś za spokojnie tu jest w tych jaskiniach. Cóż, jak widać dobrze oświetliłem. <laughs> Naprawdę na spokojnie. Ale nie mam co narzekać. Dobra, muszę wziąć sobie drewno trochę. Hmm. Coś mi głód nie spada. Nie wiem. Sprawdzę coś. I... I nie mam pojęcia, czy jest lepiej, czy nie. No, już jest trochę lepiej. Głód mi nareszcie spada. Nie wiem, może zmienić, że głód spada wolniej, czy coś. No, nie mam pojęcia. Nie sprawdzałem dokładnie, co się zmieniło w tym update'cie. Tylko że są nowe moby. Jak już wspominałem wcześniej. Nowe bloki. Takie pełne i ozdobne. I... I nowe struktury się generują. Pod wodą tym razem. Urozmaicili ten świat podwodny trochę. A ja... Nie chciałem iść. <clears throat> Dobra. Yy, dobra, już wiem, gdzie mam iść. Tutaj się zacząłem kopać. Zabrakło mi pochodni. Teraz mi nie powinno zabraknąć, będę miał ich pełen stack. Tak, pełen stack. Znaczy nie na węglu. Bo węgiel się jeszcze przyda kiedyś. Może go wykopię nawet. A redstone to na pewno wezmę. Hmm, tylko nie wiem, czy wystąpienia tekstów też się zmienili. Ale tam jest jeszcze raczej na starym save'ie. Więc póki nie oddali się za daleko, to nic nowego nie, raczej się nie pojawi. A szkoda. Przydałoby się coś nowego. O. Eee, Creeper nie jest nowy. I nie chcę go nawet, jakby był nowy. Dobra, za mną nic nie ma. Więc można iść dalej.
Dobra, trzeba się zająć pająkiem. I diaksów jak nie było, tak nie ma. Jeszcze kopię te trzy bloki i nic. Przy lawie. Nic. Nie, ja skąd ja przyszedłem? Yy... A, stąd. Wykopię ten redstone, ha. Ruszam dalej. W poszukiwaniu diaksów. Może nawet rzeczy z update'a. No ale głównie diaksów. Nie wiem, czy będę robił cokolwiek innego oprócz szukania diaksów w tym odcinku, ale takie odcinki też się przydają. Diaksy fajna rzecz. Redstone też, ale redstone'a to mam już dość dużo. Ale to nie jest seria głównie opierająca się na powstaniu mechanizmów, tylko na przetrwaniu. Znaczy tylko na przetrwaniu. I ewentualnie budowaniu czegoś. Ale to już mniej. Tak specjalnej winy twórczej do budowania to ja raczej nie będę miał, szczególnie na survivalu, gdzie trzeba zbierać wszystkie surowce. I się przejmować, czy zaraz tutaj creeper tego nie wysadzi. I podobne sprawy. Dlatego nie będzie mi się raczej chciało budować na survivalu. Choć spróbować by można. Zawsze jakiś challenge. Ja tu słyszę wszędzie szkieleta. Znaczy wszędzie. Tylko gdzieś słyszę, ale nie wiem gdzie. Szkieleta, nietoperza i lawę. Jakby były tuż nade mną. Ale wolę tego nie sprawdzać. Nie chcę mi się walczyć ze szkieletem jeszcze. <gasps> Diaksy! Nareszcie. Jeden, dwa. No, jest więcej. Bym się obraził, jakby ich już tutaj nie było więcej. To czas zdobyć jeszcze więcej diaksów. Mam już cztery diaksy. No, wiedziałem, że jakoś tak wcześnie powinienem zdobyć diaksy. I nawet mi się udało. Teraz tylko się zrobić jeszcze. No, przydałby się jeszcze jeden diaks. Co najmniej.
I jeszcze jakiś kilof. Czemu wszystko przerobiłem od razu już na patyki. Mogę zostawić trochę. Albo zrobić chociażby jeden stół do kraftowania. No cóż, teraz trzeba się wrócić. Wszędzie już dokładnie poświetlam, by mi się moby nie spawnowały. Bo chcę mieć tutaj spokój i ciszę. No, co jest dość trudno w jaskiniach. Au. No. Dobra, chcę szukać redstone'a. Jak nawet kilofa już nie mam. Dobra, muszę się trochę najeść, żeby nie umrzeć z głodu. I znaleźć wyjście. <laughs> Niezłe miałem szczęście. Dwa zatrute mięsa pod rząd, ani jednego zatrucia głodowego, czy czegoś w tym stylu. I na szczęście jest dzień. Chyba. Mam nadzieję, że to nie jest tylko światło pochodni. I to jest tylko światło pochodni, jest noc i będę miał problem. Przynajmniej mam żelazną zbroję. Hmm. Niebezpieczeństwa tutaj nie widzę po drodze na górę. Hmm. Muszę sobie przypomnieć tą drogę na górę. Już jakiś czas na tym save'ie nie grałem, przez co nie było odcinków. Ale teraz postaram się wrzucać trochę częściej. Mówiąc częściej, mam na myśli chociażby raz w tygodniu. Dobra. Creeper. Enderman mnie chyba jeszcze nie zobaczył. Ale nie wrzucił mi swojej perły. Szkoda.
Przydałoby się. Można byłoby się zacząć wybrać do endu. Powoli, ale można by. Dobra. Zrobię... Rozświetlę trochę w tym domu. Nie chcę, żeby mi się coś teraz tutaj zespawnowało. Hmm. Jeszcze trochę nici, będę już na wełnę. Dzięki czemu zrobię sobie łóżko. Teraz mam diamenty, zrobię kilof już na spokojnie. To ja sobie... No, muszę sobie tutaj trzy razy. No, mam już go dość dużo. Na razie tak po prostu odłożę do skrzyni. O, farma mi już zaczyna nieźle działać. A ten szkielet co tu robi? Go nie zapraszał. Dobra, na kilof już powinno wystarczyć. I jest żelazny kilof. To diaksowy sobie na razie odłożę. I wezmę sobie trochę wiad- dwa wiaderka. Dobra, niech żelazo mi się tutaj przepala. Hmm. Łopatę sobie zostawię żelazną jeszcze tutaj. Nie ma litości dla szkieletów. Kości przerobię na mączkę kostną. I biegiem na farmę. No. No to już raczej na śmierć głodową nie umrę. Co najwyżej na śmierć creeperową. Ale takie to ja nie chciałbym. Co to jest? Twarda ziemia. Aha. Hm, to już w tym... To już się teraz generuje? Nie wiedziałem. No cóż, jak widać, Minecraft dość szybko postępuje. Aby cały dirt się nie zamienił w tą twardą ziemię. Nie, a trochę zwykłej, to dobrze. Jakbym chciał poszerzyć swoją farmę, to miałbym wtedy problem. Duży problem. Diament muszę odłożyć, bo to byłaby straszna strata. I może sobie piec ziemniaki. Ziemniaki przede wszystkim. Bo, no, z żarciem u mnie nie jest najlepiej, że tak to ujmę.
Dobra. Mm. Ziemniaki. Chwilę poczekamy się tam. Dobra, już te ziemniaki mi wystarczą. Już zaraz je zjem. Zagryzę mięso, zgniły. I się zatruję. Nie, fajnie. No i teraz biegniemy do kopalni. Hmm. Dobra, jeszcze tutaj trochę poświetlam profilaktycznie. Do końca. Tutaj stanowczo poświetlam. Już nie tylko profilaktycznie. Uratowałem go. No cóż, no to nie narzekam. Roch z Creepera przyda się. Jakbym chciał zrobić jakieś T N T. Dobra, to ja jeszcze tak raczej nie napotkam. Co najwyżej tylko błędy. O, złoto. Też już mogę wykopać. Ło, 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 ło. Rodzinka creeperów się zebrała. A nie, jeden to szkielet. Co jak wiesz, rodzinka creeperów zaprosiła znajomego. Dobra, i teraz czas będzie spróbować sobie płytę muzyczną. Jeśli mi nie wybuchną w twarz. No, tak widać, nie warto próbować zdobyć płyty muzycznej, bo jej nie zdobędę. W ogóle już szkielet gdzieś zniknął. A nie, tutaj jest. On tu jest, ale mnie już tu nie ma. Zbiorę sobie złoto. I... Sprawdzę, co jest po drugiej stronie.
Trochę lawy zbiorę. Okej.